Cześć, tutaj Fajlajpik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w tym odcinku zjednoczą się wszystkie nuby z całej Polski, Ameryki, Anglii, bo zrobię napisy angielskie. Czekaliście może, no ja czekałem, żeby zrobić ten poradnik, jak zostać pro dla Bedwars. Dzisiaj zaczniemy sobie od łatwej rzeczy, czyli właśnie um, klepy, tak powiem. No i patrzcie. Najpierw poćwicz... Najpierw wyjdziemy sobie w ogóle stąd i patrzcie. Um, żeby bić to, jak, to pewnie nowy biją tak. Właśnie słyszycie moją klawiaturę, tu dobrze, że słyszycie i myszkę, żeby wiedzieć. Wow, mam w ogóle osiemset F P S, patrzcie. Większość nubów bije tak, ale to nie jest takie złe bicie w sumie, jak... Aha, mam i z fulla. Łatwiej, patrzcie. Tak szybko będę walił to i do przodu szedł na zombiaka, to nawet dobrze, ale na gracza już nie. Patrzcie, można się... O. I dobra. Żeby tak lepiej już bić, to patrzcie. Idziecie, tak, biegniecie i palcem wskazującym robicie D, a tym serdecznym A. No i patrzcie, to tak wychodzi takie coś i patrzcie. Teraz bierzecie mieczyk i tak walicie. Pająk mi się tu zrespił. Patrzcie. Niezłe. A na gracza to jeszcze lepiej działa. Ja w ogóle jak tu jedzenie. Teraz, teraz możemy, że patrzcie. Widzieliście, jak tego pająka załatwiłem, to teraz trochę wyższego gościa zombiaka. Widzicie? Niezłe. I jeszcze, jeszcze jest lepsza metoda, jak już jest przy krawędzi ten zombiak, to patrzcie, można się zasłaniać i wtedy go lepiej odepchniecie, patrzcie. Widzicie, jak daleko go odpycham? Metodą. Dobra, teraz, teraz już, ale i patrzcie. Z kontrolem oczywiście to W. Dobra, już tu chodź, zombiaku, będziesz się... Dobra, chodź.
Dobra. I patrzcie. W z kontrolem i tak jedziemy, a jeśli jest przy krawędzi, to tak. Tak też można. To jest krótki, krótki poradnik, więc łatwy. I spróbujcie, postarajcie się robić takie coś jak ja, czyli że tak biegniecie. Jeśli jakiś... I musicie koniecznie tym kursorem jechać ciągle na tego zombiaka, bo inaczej... Nie, gracza. Zombiaka też. Ej, command block mi nie działa. Dobra, tak. I patrzcie, jak wam... Je... I też dobre jest, że na koniec taki ostatni cios to jest, to jest tak do góry. Patrzcie. Nie, ja nie, nie widzę, ile on ma H P, ale ostatni to jest taki i już nie żyje. A też można tak bić, co też to jest dobre. Na takich, no, no tak, na sam początek, jeśli na sam początek polecam tak bić. O, już się spalił, więc idziemy tam, już się zrespił nam pan. I patrzcie, tak, tak, no i pokonany. Dobra, teraz y, zrobię cięcie i pójdziemy na duelsy i tam będziemy się bić z prawdziwym graczem, więc... Cześć, tutaj ja, FajLife'ik już po przerwie i jesteśmy y, z panem jakimś słabszym, bo poprzednio był dobry. E, no i sobie tu skaczemy. Dobra, to ja pokażę wam na, na takim graczu, jak się, jak się klepie. On jest słaby dość, no, umie, no umie się klepać, patrzcie. Patrzcie, tak, tak trzeba bić. I teraz tak trzeba bić. O i teraz ty, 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 ty. Yy, teraz nie ma zabawy. Patrzcie, tą metodą. On też się, on też yy, to robi, że, że widzi się to, zasłania się mieczem. I patrzcie, ja już go tu mam. Nie. Ła. Dobra, to zostało chyba zero H P, coś takiego. Ale dobra. Lecimy dalej. Patrzcie, teraz wam pokażę różne triki takie budowlane. I patrzcie, skacz, skacz, skacz. Widzicie? Jest dobre. Takie rzeczy są właśnie dobre. A takie coś mogę mu zrobić. I zrobię też e, taki fajny trik. E, o, wam w ogóle nie pokazałem klepy na moście. No, nie ja jem.
Gościu. Dobra, bo ja wam pokazać taki fajny trik na moście. Patrzcie. Ho. Ho. Widzicie, to jest dobre. Takie rzeczy można robić na moście i jeszcze pokażę ci, wam taką rzecz na moście, ale inną. Chodź. Ho. Jeszcze wam trzecią rzecz pokażę, ale to zaraz. Patrzcie, dobra. Także jakby tak, tak, bokiem trzeba e, wejść w niego. Teraz e, nexta zagrajmy. I patrzcie. Ostatni trik moście. E, nagramy e, dzisiaj, bo nagrywam dzisiaj poradnik. Sorry, ale muszę mu napisać, dobra. Ostatni trik na moście. Patrzcie. Patrzcie. <laughs> Ej, on jakieś... Jak ty to? Patrzcie. Na cheaterów na przykład możecie tak robić i osta- ostatni. Ostatni teraz, serio, ostatni, bo mu się chyba już nudzi. Patrzcie, mamy takie coś. Um, dobra, stój tu. Stój tu. Ja to zrobiłam na montażu wczoraj. Znaczy to na montażu takie coś zrobiłam tutaj, tutaj wstań. Tu i patrzcie. Poleciał. Dobra, więc ja się już z wami żegnam. Oczywiście, jeśli macie jakiegoś... Dobra, no zobaczmy jeszcze, jak on to robi. Robi, rób. Jak on to robi, no pokaż, pokaż widzom.
Klo-, klocki potrzebuję. No pokaż widzom, ja się tu nudzę. Jak mi się nudzi, to zawsze się god bridging robi przecież. Dobra, więc ho. Chodź. Yy, jeszcze to. Dobra. Więc my się już żegnamy z Państwem widzami. Ze mną wystąpił Pro sto dziewiętnaście. Ty, on nie ma kanału, ale taki ma nick. Chyba nie ma, ale raczej nie, bo już nie ma raczej, ale dobra, jeśli macie jakiegoś znajomego nuba, to oczywiście udostępnijcie mu ten film i żeby po prostu się nauczył. I, i żeby kolejne odcinki was nie ominęły z tej serii. Następne to będzie budowanie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. No i, no i myślę, że będę się już z wami żegnał. I jeszcze wam powiem coś o tych wszystkich rzeczy. Musicie bardzo szybko klikać, bardzo szybko. Czyli bardzo szybko musicie klikać, bo te triki, triki z mostem to niektóre by wam się nie udały. Więc musicie szybko klikać. Ja tu jeszcze porozwalam klocki, żeby właśnie wam to jeszcze pokazać. Patrzcie. Rozwalamy kloceczki. Dobra. I to już jest zbudowane. On chyba to zbudował ja, nie pamiętam już. I patrzcie, po prostu musicie bardzo szybko, a, bardzo szybko to robić i ja się już z wami żegnam. No i robimy jeszcze tak, na niego ło, ło, to co się dzisiaj nauczyliśmy, trzeba wykorzystać. E. I bij się ze mną. Chodź, chodź, chodź. Bij się ze mną. Na miecze. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, suba, lajka, wszystko. No, subskrypcję już powiedziałem. No, zapamiętajcie te wszystkie triki. Jeśli jeszcze nie umiecie, obejrzyjcie sobie ten film jeszcze raz. A ja się już z wami żegnam.